Nie żal trochę, że inni strzelają, a pan się przygląda?
Trochę żal, tak trochę tam coś się dzieje, ale to jakoś to przeżyję.
Czyli to już takie oficjalne pożegnanie z łucznictwem takim zawodowym.
No już było wczoraj właśnie oficjalne. No. Ja trenuję, bo będę startował w weteranach, także wtedy się jeszcze bawię, tylko mi zdrowie pozwoli.
Ale można powiedzieć, że ostatnie takie zawody w zawodowym sporcie dla pana i dla żony, tak? Wczoraj ostatni start.
Nie, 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 to myśmy nie startowali.
A nie startowaliście, tak?
Nie, nie, nie. Ostatnim startem był Pekin.
A w Pekinie, tak? Mhm. A wczoraj już było takie oficjalne pożegnanie, tak?
Proszę?
Wczoraj było oficjalne pożegnanie.
Tak, tak.
I to jak wspominacie te piękne lata?
O, chciałbym, żeby się wróciły. <laughs> No fajnie było, fajnie. Przeżyło się super przygodę, także poznało się bardzo dużo ludzi, fajnie. No fajnie było.
Ile medali udało się zdobyć w Paraolimpiad?
Kurczę, nie, a Paraolimpiad no to dwa. Gosia troszkę więcej miała, bo trzy, bo na każdej paraolimpiadzie od 96 roku, a ja dwa w 96. Trochę lepsza była ode mnie.
I jakie plany teraz na najbliższe miesiące?
No, odpoczynek. Odpoczynek, odpoczynek.
Tutaj odbyło się uroczyste pożegnanie Małgosi Olejnik.
Wczoraj odbyło się uroczyste pożegnanie Małgorzaty i Ryszarda i jednocześnie jakby powitanie nowej ekipy kieleckiego startu. Czwórka nowych zawodników. Na razie w skromnych może wynikach, ale wicemistrzostwo Polski to też wielki sukces i na pewno medale zdobyte indywidualnie przez Krzysia Grada i Janusza Kowalczyka budują, a szczególnie no, jestem wręcz zbudowany wynikiem i walką w finale Janusza Kowalczyka. Także bardzo, bardzo cieszę się, że start kielecki, może jeszcze nie teraz, ale za rok być może będziemy już równym partnerem do Mistrzostwa Polski.